Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Rayman dwa The Great Escape. I chcieliście, żebym wam pokazał to dziwne coś, co jest w tej grze, co jest nazwane błędem. Dzisiaj ja to nazwałem błędem, ale nie jestem pewien, czy to jest błąd. Zabijamy się w pierwszym poziomie, wracamy na początek, na jego początek i... Jest Rayman! Ale to działa tylko w tej konfiguracji, kiedy mamy zebrane pięć lumsów i się zabijemy, nie zbijemy klatki. Musi być pięć lumsów, bo przed tym zrobiłem to samo z czterema lumsami, nie zadziałało. Więc to nie jest prawdopodobnie błąd, to jest zaprogramowany easter egg. To by się nie mogło zdarzyć. Chwila. A. Teraz który jest prawdziwy? <laughs> Nie wiem, co on tu robi, po co on tu jest, ale genialny easter egg. Czemu jest taki genialny? Ale fajnie zobaczyć samego siebie drugiego, nie? Okej, jestem już z powrotem tu, gdzie skończyliśmy. Na początek chciałem powiedzieć, że jestem dopiero co po ryczturze, że byłem na tej imprezie, miałem wrócić dużo później, ale niestety boję się, że coś mi rozkłada na czynniki pierwsze i wolę coś nagrać, zanim się znowu rozchoruję. Więc yy, jestem tutaj, nagrywam to, co nagrywam. Mam troszeczkę zdarte gardło, bo żeby się porozumieć z kimkolwiek, chociażby z Wiciem i z Jasu tam na tym liszturze, trzeba było troszeczkę pokrzyczeć, yy, ponieważ była bardzo głośna atmosfera. Więc mogę mówić troszeczkę przymul-, przymulaście. Przesunąłem kamerę tak jak chcieliście, na prawy dolny róg, tak jak mi zara-, zaradziliście w pierwszym odcinku. Yy, natomiast większość chciała, żebym dalej czytał yy, cytaty różnych postaci i tak będę też robił, ponieważ troszkę głupio będzie, jak będą... Przepraszam. Troszkę głupio będzie, jak będą postaci gadać, ja będę siedział tak. Spacja, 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 spacja. Więc będę jednak czytał. I jedziemy kolejny poziom Czarodziejska Polana. I tak, będę robił po dwa poziomy na jeden odcinek. Czy tak, żeby było około trzydziestu minut na odcinek, powyżej dwudziestu tak załóżmy, prawda? Yy, ponieważ zrobiłem pierwszy odcinek krótszy, bo nie miałem czasu, to po pierwsze. Po drugie chciałem yy, poznać najpierw waszą opinię, żeby wiecie, wrzuciłem taki krótki odcinek, żeby tak po prostu było, żeby wprowadzić temat też ludzi, którzy gry nie znają. Więc yy, miałem troszeczkę problem z framerate'em przedtem, ponieważ włączyłem niepotrzebną opcję. Yy, ale cóż, już to naprawiłem, więc nie będzie ścinek, tak jak to było w pierwszym odcinku, a było kilka, jeżeli nie zauważyli, jeżeli nie zauważyliście. Jeżeli nie zauważyliście, to dobrze, to, to wiecie. Więc y, Rayman może pływać, ale tylko w niektórych poziomach, na przykład tylko w tym. I niebieskie lumsy dają nam w tym momencie powietrze, ilość powietrza. Tutaj nie, nie musieliśmy przyjść, ale mamy dodatkowe lumsy. Postaramy się w tej serii zebrać lumsy wszystkie. Jeżeli nie zbiorę w jakimś poziomie, sam we własnym zakresie wrócę się do innych poziomów i pozbieram. Ponieważ jest sposób w tej grze na to, żeby zebrać całe tysiąc lumsów. Dosłownie tysiąc. Yy, czemu to taki zaskok? Bo dowiecie się prawdopodobnie później. O, ja mogę strzelać do góry? Zaraz, zaraz, moment. Wait. Czy mogę strzelać do góry? No, nie tutaj. Zaraz, jeżeli wypływam.
Co naciskam? A. Strzela do góry. Wow, dziwne. Czy dziwne, no normalne w sumie. Ta gra jest tak stara, a ma takie mechaniki proste, a tak dużo rozbudowanych różnych mechanik w sobie, że gra cały czas nie jest nudna, nie jest nużąca i to nie jest gra w stylu o, tylko się biega i skacze, to wrzućmy jaki... Ty gnoju. O, to jest gra, w której cały czas biega się i skacze, a wrzućmy jakiś poziom z wyścigami. Tak się nie robi w grach, to nie jest sposób na tworzenie gier. Mm, więc tutaj są coraz nowsze mechaniki wprowadzane, różnorodne, cały czas trzymające się tego, co jest po prostu w grze pokazane, czyli skakanie, strzelanie. W tej grze bardziej jest nacisk na skakanie, na strzelanie bardziej był w Raymanie trójce. Pływanie niezalecane, piranie, okej. Jeżeli chcecie zobaczyć Raymana trójkę, mam nagranego, tak jakby. W sumie robiłem go na live streamie. Czy tam, co tam pisało? Tam jest niepotrzebne, bo to wszystko wiem, ale jeżeli potrzebujesz energii, zbierz kilka lumsów. Dobra, no to wiem. Yy, mam Raymana trójkę nagranego na kanale w formie live streama, ponieważ odbyłem pięciogodzinny live stream, w którym chciałem bardzo szybko przejść tego Raymana trójkę. Myślałem, że mi się uda w trzy godziny, niestety mi się nie powiodło. Tu mamy guzik, możemy w niego strzelić, otwieramy sobie wrota, możemy tam teraz przejść, przelecieć. I patrzcie, nawet wtedy się w tej grze postarali o przebłyski słońca z, zza chmur, które są zwykłymi teksturami, ale są, dają efekt i są świetne. Gra jest bodajże z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a naprawdę zaskakuje mnie tymi swoimi rozwiązaniami, rozwiązania, rozwiązaniami. Wiadomo, że nie wygląda ona jakoś realistycznie, ale wygląda bardzo bajkowo i kreskówkowo i to słońce tutaj dużo robi do tej gry. Pospiesz się, Raymanie, chcemy tatusia, dobrze, to ja już po niego idę. To pamiętajcie, że to też mój przyjaciel, więc go tak łatwo nie zostawię. Eee? Więcej piranii. To już jest woda, w której nie możemy pływać. Tam tylko był fragment wody, w której możemy pływać i będzie jeszcze potem w grze. Ale w większości wody nie możemy pływać, więc to jest troszeczkę dziwne. Nie wiem, po co wprowadzają mechanikę pływania, skoro używamy jej dwa razy w całej grze. Może więcej, nie wiem. Może źle teraz myślę. Tutaj też możemy się przejść od razu tam, ale my chcemy wymaksować grę tak tylko jak się da, że tą grę znam. Postaram się pokazać tyle sekretów, ile sam znam i ile pamiętam. To jest właściwie jeden z nich. Zawsze się zastanawiałem, po co, po co są te tutaj występy takie z tych metalowych prętów. Po co one tam są, skoro to do niczego nie prowadzi? A kiedyś tam skoczyłem i się dowiedziałem. Czerwone lumsy nie są potrzebne, bo to jest tylko i wyłącznie zdrowie. Natomiast ten jeden żółty nas obchodzi, żebyśmy już nie musieli poziomu od nowa robić całego. Będziemy mieli wszystko zebrane, tak? Hopsa.
Czy da... Nie da rady tam skoczyć. Dałoby chyba, ale chyba z inny, pod innym kątem. I ciśniemy dalej. Ała, strzeliłem sobie palcami. Kurczę, obym ja tylko jutro nie był chory, ja nie chcę być jutro chory. B. A tu jest coś, czego się wystraszyłem jako mały dzieciak. Bądź co bądź, to, to jest przyjazna atmosfera, ale to jest kuźwa creepy. Powiedzcie mi, że nie. To się będzie cały czas odradzać, więc nie ma co z tym walczyć. To można tylko, yy, że tak powiem, oddalić troszeczkę. Ale to i tak dalej po ciebie przyjdzie. Czy to się nigdzie nie wspina, tylko tam na dole jest, więc się nie boimy. To są na razie prości przeciwnicy, nie ma nic skomplikowanego. Kilka slajdów, jakichś zjazdów tej z powrotem. Gra pokazuje swoje możliwości. Zielony lums jako zapis gry, tam będziemy musieli i tak wrócić, bo tu jest ukryta klatka. I nie wiem, gdzie to dokładnie jest w tym poziomie, czy to jest dokładnie w tym, czy to będzie w następnym. Bardzo możliwe, że to będzie w następnym poziomie, yy, ale tak to już tutaj ta gra działa, tak to jest tutaj poukrywane. Więc yy, będziemy tego szukać tak czy inaczej. Chwila. Czas nas nigdzie nie goni, więc na spokojnie, żeby nie zbierać głupio w pierdzielu, nie tracić głupio ważnego dla zdrowia, będziemy tych piranii może unikali. Ej? Ej? To jest dobry pomysł. Okej. No patrzcie, co by to było bez tych światełek? Bez tych y, snopów światła takich, przebijających się przez niebo. Prostota i zajebistość tej grafiki w tej grze naprawdę wymiata. Osobiście sam nie potrafię stworzyć czegoś, co jest kanciaste, a zaraz, chcę coś sprawdzić, bo tutaj w wersji na PlayStation dwa był pewien sekret. Nie, tutaj nie ma w ogóle. Na PlayStation dwa tam była przepaść i tam był jeszcze sekret, który się dało odkryć. Nie odkryłem tego, ponieważ grałem tylko chwilę w, w wersji na PlayStation dwa. Natomiast tutaj też jeszcze jest coś, co można łatwo pominąć. Tam jeszcze będziemy wracać spokojnie do tego pirata. Tam jest główna część rozgrywki, my się przejdziemy tutaj odblokować trochę lumsów. I to jest chyba ta klatka, co była w poprzednim poziomie, nie jestem pewien. Mogę się mylić. To mi jest niepotrzebne, absolutnie, mam masę zdrowia. Odpala się tutaj miernik czasowy, który powoduje, że zbieramy jeden lums i musimy zebrać jak najszybciej całą resztę. No już widzimy kolejną klatkę, której nie mamy jak zebrać. Dobra. Wróćmy sobie kamerę w miarę możliwości. I teraz przelećmy sobie tam. Czy damy radę? Nie damy rady. Ojeju. Może zbierzmy to. Tam też coś jest, to zbierzmy tego lumsa. Lumsy są ważne, żebyśmy się już nie wracali do poziomów. Nie ma co. Pirania nas nie zabije na jeden hit, ale oszczędzajmy zdrowie, nie bądźmy, że tak powiem, yy, gałganami, jakby to powiedziało kilku yy, youtuberów. I nie tylko youtuberów.
Okej. Teraz musimy skupić uwagę tego robota na nas. Konkretnie w tym miejscu, żeby otworzył nam właz. Rozwalił go swoją bombą. Beczką wybuchającą. Wybuchające beczki, he he. Ojej, dobrze, że się chwyciłeś, dziękuję. Jak widzicie, te, ta zielona woda dusz. Nie wiem, czy to się tak nazywa, to po prostu tak nazwałem. Ta woda dusz jest niezbyt zdrowa i smaczna. Instant death, jak tam wpadniemy, więc dziękuję. Oj, głupio zrąbałem. Na szczęście nas to tak jakoś bardzo nie zrzuca. Możemy skakać, żeby przyspieszyć nasz, naszą podróż do góry. I to nam w sumie może pomóc i może mnie zabić. Bo nie widzę, co się dzieje. Dobra. No, tutaj mało obrażeń dostajemy. Gra nas na początku bardzo powoli uczy wszystkiego. Drzwi na hit? Nie no, spoko, Raymanie. Nie, nie kozacz. Ja bym chciał, żebyś tak każdy drzwi rozwalał, a nie potem szukał pięć godzin tego, jak przejść dalej. Ale okej. Okay. E, na, na, na. Muzyka też w tej grze. Epickość. Bądź ostrożny, w okolicy jest wielu piratów. Ała, nie mogę tak, bo gardło mnie boli. Być może będziesz musiał walczyć. Ale by robić uniki, naciskaj kontrol, dobrze. To pozwoli trzymać wroga na celowniku, trzymać, unikać jego strzałów. To jest taka mechanika, że chodzimy na boki i mamy go cały czas na celowniku. Lepiej to działa w Raymanie trójce, no ale cóż, od czegoś musieli zacząć. I to jest na początek dobra mechanika. Na wczesną grę to jest bardzo prosta, nieskomplikowana, dobra mechanika walki. Bo się lepiej jest tak walczyć niż tak próbować beznadziejnie trafić, nie? Chciałem wam zademonstrować, jak to beznadziejnie wygląda. Dostajemy masę zdrowia z tych przeciwników, teraz, teraz tu jest pirat. Trzymając shift możemy chodzić, zawsze to robiłem. Możemy z nim walczyć. To nie jest jakiś wielki problem, ale po co? Po co? Po co się męczyć? Tam jest jeszcze jeden sekret z tego co pamiętam. Możemy otworzyć zamknięte drzwi tą beczką. I to też zrobimy. I tam chyba będzie jedna z tych klatek, którą widzieliśmy przedtem. Teraz dopiero łączę fakty, że te klatki, które widzieliśmy, one są teraz między poziomami pokazywane. Tak, to jest dokładnie ta klatka. To jest ta, co była w tamtym poziomie. Tak, dokładnie tutaj w tym miejscu. Tam na dole rozwaliliśmy ją. Fajnie łączą te poziomy. Bardzo fajnie. Okej, o. Ta taka cisza momentami zapada i jest tak, tak, tak ponuro, tak. Słyszysz tylko bieganie Raymana, jego oddychanie i, i nagle zaraz ci spod stóp wyskoczy jakiś robopirat i zacznie cię napierdzielać swoimi strzałami. I co wtedy zrobisz? Co wtedy zrobisz? Zaraz, czy ja tam wszystko zebrałem na dole? Ale ja byłem głupi. Ja tu na dole przecież byłem. I stąd przylazłem. Dobra, nieważne. No, okej. Dziękuję za współpracę. Teraz musimy się odbijać. Musimy otworzyć ten przycisk, to nie jest żaden problem, ale musimy się odbijać i nie trafiać na laser. A. Odbicie się kilka razy pod rząd od tego spowoduje, że się będzie odbijać coraz wyżej, aż w końcu lecimy tutaj. Spoko, też fajna mechanika.
Okej. Żyjemy. Bang. Budzimy! Budzimy śpiocha. Wcale nie nawiązanie do Gothica, ale głupio dostałem. Dobra, nieważne. To nie, to nie jest The Binding of Isaac, że dostaniemy i jest masakra, zaraz zginiemy. Nie, to czegoś takiego nie ma, ale, ale wolałbym, wolałbym tego nie robić, nie dostawać. W tej grze bardzo ciężko jest przegrać i powtarzać cały poziom. Naprawdę, uwierzcie mi, że jest ciężko. Oczywiście, o Jezu. Są momenty w tej grze, yy, że się naprawdę nie da, a są też ciężkie momenty. Tym się ta gra odznacza. Rayman trójka był dużo łatwiejszy od Raymana dwójki, moim zdaniem Rayman dwójka jest bardzo trudny. A tutaj mamy Lee. Mamy wróżkę, która rzekomo odda mi resztę moich mocy. Rzekomo. No dobra, faktycznie odda mi resztę moich mocy. Uwolnij mnie, Raymanie, znajdź maszynę i ją zniszcz. No maszyna nie jest daleko. Wystarczy spojrzeć po rurach i tym korytarzu, który jest obok ciebie. To jest, to jest ta twoja maszyna, maszyna zagłady. I bierzemy beczkę teraz my w nasze ręce. Nie płonie ona aczkolwiek, ale mamy ją w ręku. Możemy coś z nią zrobić, możemy ją podrzucić i się obronić przed tym. I ostatecznie ta beczka może wylądować na jednej z tych yy, załatanych dziur w maszynie, aby ją znowu rozpipcyć. Czy znowu no. Widać, że już jest rozpipcona, ale trzeba chyba ją troszeczkę doprawić, żeby już tam nie sprawiała problemu i żeby uwolniła naszą Lee. O, chyba rozwaliłem beczkę od sufit. Dobrze, nieważne. One są nadziane prochem, tak by the way, więc to nie są zwykłe beczki. To potem jeszcze będzie wykorzystywane. Nie myślcie sobie, że to jest tak po prostu, że beczka nadziana prochem, to rzucamy je. Nie, to, to będzie do tego jeszcze więcej nawiązań. Dziękuję. Te, ten poziom zawsze był taki... taki mozolny. To jest takie... Chcesz jak najszybciej to zrobić. Wiesz, że jeżeli zrobisz to powoli i będziesz powoli i spokojnie podrzucał tą beczkę, nawet kilka razy bombę odgania w ciągu jednego przejścia, to będzie wszystko ok, dasz radę, ale chcesz jak najszybciej, biegniesz teraz i rzucasz tą beczką, trafia cię jeszcze ta kula i jest po tobie. To była historia mojego życia przy tej grze, jak byłem mały. Za szybko chciałem to wszystko zrobić, ale widzicie, na powoli nie ma żadnego problemu z tym wszystkim. Hello, Lee. Lee, czy wszystko dobrze? O, Raymanie, nareszcie martwiłem się, że Globoxowi się nie udało. Przekazał mi srebrnego Lumsa, zostaliśmy jednak rozdzieleni. Muszę go odnaleźć i pozbyć się piratów.
Aby jednak to zrobić, potrzebuję wszystkich moich mocy. Jestem zbyt słaba, aby przywrócić ci wszystkie twoje moce. Piraci rozbili pierwotny rdzeń energetyczny, tworząc tysiąc lumsów. Gromadzenie energii stało się bardzo trudne, ale może istnieje inne wyjście. Słyszałeś kiedyś o Polokusie? E, nie? A powinienem? Jest on duchem tego świata i posiada niezrównaną moc. W ogóle głos Lee jest zajebisty, ten dźwięk. To jest jej głos, jest zajebisty. Mógłby pomóc ci pokonać piratów. Niestety od wielu lat śpi. Hmm, brzmi trochę jak ja. Legenda mówi jednak, że można go zbudzić. Należy zebrać razem jego cztery maski. Cztery maski. Te maski są bardzo magiczne i bardzo potężne. Nie było tam bardzo, ale nieważne. Zostały ukryte w sekretnych i tajemniczych miejscach. Znajdź je, Raymanie. To jest nasza jedyna nadzieja. Pomogę ci, ofiarując całą energię, jaką zebrałam. O, jaki jestem uradowany, mam więcej powera, mam więcej mocy. Wymieniłem sobie wzmacniacz na dwudziestowatowy. <laughs> No. To tak typowi gitarzyści. Możesz teraz chwytać się szkarłatnych lumsów. One są fioletowe. One się nazywały Purple Lums po angielsku. Co jest szkarłatny? Purple to jest fioletowy. Przynajmniej o ile znam dobrze angielski. Więc to są lumsy, które były też w pierwszej części Raymana. I mniej więcej one działały właśnie w ten sposób. Zostały one świetnie przetransportowane do drugiej gry. Właściwie Rayman dwa to jest przykład do gry, która bardzo dobrze zniosła transfer gry z dwuwymiarowego wszechświata do trójwymiarowe-, trójwymiarowego. Ona zniosła to genialnie. Kurczę, wiecie co, myślę, że jeżeli miałbym przechodzić po dwa poziomy, to będzie troszeczkę ciężko. Pierwszy poziom był krótki, tutaj ten poziom jest dłuższy, więc będziemy przechodzić po jednym poziomie prawdopodobnie na odcinek. Yy, jako że... No cóż, ten poziom jest dość długi. I reszta też taka będzie. Pierwszy poziom był bardzo, bardzo krótki. To nie, nie ma, nie ulega wątpliwości, tak? Sprawdźmy, czy tu lumsów nie ma. Nie chcielibyśmy ich ominąć. Okej. To jest kolejny. Hopsa. Okej, tą klatkę oczywiście rozwalimy. Dostaniemy z tego dodatkowe lumsy. No pirata też rozwalimy. Ojeju. Okej. Dziękuję, dajcie mi te lumsy. Chętnie przyjmę.
Spadek wysokości nic tam nie robi właściwie. Tam nic nie ma? Nie jestem pewien. Wiecie, rozglądam się coraz uważniej, bo stwierdziłem, że chcę zrobić tą grę na sto procent. Nie od razu, bo będzie można wrócić do poziomu, wrócić do poziomów, tak? Ale czy mi się chce koniecznie wracać do każdego poziomu? Czy mi się koniecznie chce każdy poziom przechodzić sto razy? Tak, Murphy, wiem. Widzisz te powietrzne prądy, Raymanie? Uruchom w nich helikopter, a wzbijesz się w górę. Murphy nie jest aż tak wnerwiający tutaj, wiecie, ale dopiero w trójce go zrobili na takiego i on mi ten charakter może się tak przeżarł. On może nie wnerwiał tutaj gracza, troszeczkę wnerwiało to, że jeżeli się powtarzało poziom, to on cały czas nawijał i tego się nie zawsze dało przewinąć i to, to wkurzało. Tutaj będzie ciężko to zebrać, trzeba czasami zlecieć na dół. O, właśnie w ten sposób. I tak zebrać. czterdzieści na pięćdziesiąt. Pominąłem kilka lumsów. pięć klatek na siedem. Ominąłem jedną klatkę. Gdzie? Będę musiał tu, tutaj i tak wrócić. Czy ja oczywiście nie wiem, czy bo o czymś po prostu zapomniałem głupio. Wiecie, prawdopodobnie jest, jest jakieś solidne siedemdziesiąt procent szans na to, że oglądając ten odcinek ja sobie o tym przypomnę magicznie yy, i powiem, jakim ja jestem idiotą, że tego nie, nie zrobiłem, tak? Ale wątpię, żeby, żeby tak się zdarzyło. Bo chyba po prostu o czymś nie wiem w tym poziomie. Tutaj się dostałem, żeby to zebrać. Mogłem od razu przelecieć tam, tamtego, ale wolę zebrać wszystko tutaj, żeby już chociaż to mieć ze sobą. Zebra-, zebrane lumsy chyba zostają zebrane już. Jeżeli powtarzamy poziom, więc z tym nie ma problemu. To, to sobie załatwimy. W następnym odcinku najprawdopodobniej już to będzie uzupełnione. Postaram się o to, nie obiecuję, ale się o to postaram. Żebyśmy wszystko mieli na bieżąco. Help! Już tam wsadzić jakąś klatkę, dobrze. <laughs> A ten dźwięk jest taki chyży. To świergotanie tego łańcucha klatki. Help! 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 Dobra, już nie będę. Przestań. Jakaś dławiąca się orka. A porównaniami dzisiaj rzucam. Wybaczcie, troszeczkę zdechły jestem. Nie. Idiotyzm tutaj we mnie rośnie. Ale zaraz. Zaraz, zaraz. Sobie mieli wszystkich lumsów? Nie, bo w tej klatce nie będzie lumsów prawdopodobnie. Ojej, czy ja się złapię, złapię się. Okej. Tutaj zero lumsów. Nic nie pominąłem. Teraz w Raymanie Revolution pamiętam, że tam coś jeszcze było, ale te wersje się różnią od siebie, więc e, tam nic nie ma. Nic a nic. Okej. To jest tylko jeszcze klatka. Tam pod sufitem troszeczkę ciężko ją rozbić, ale na szczęście się te strzały odbijają troszeczkę i nam pomaga to. Lumsów nie dostaliśmy. Zabrakło nam dwóch lumsów w jednej klatki, więc prawdopodobnie tylko tej jednej klatki będziemy szukać. Czy ja będę szukał? Poza odcinkiem, tak? Obviously. Um.
Ten magiczny taniec, który widać to takie wnerwienie na twarzy Raymana, że on musi to zrobić, to takie... Zobaczycie to jeszcze nie raz, zapewniam, jeżeli ktoś tej gry nie zna, zobaczycie to jeszcze ra- nie raz i się będziecie mogli z tego pośmiać. Tak, znam mój wynik, zapomniałem o czymś. Co ja pominąłem? Czy tę grę znam na wylot? Dobra, anyway. Yy, zapisujemy grę jak najbardziej, wracamy do Hall of Doors, czyli holu drzwi, jak to jest nazwane w tej wersji gry. I na razie kończymy ten odcinek, ponieważ sądzę, że już jakieś dwadzieścia minut minęło tutaj przy tym odcinku, nie jestem pewien, ale tak myślę. Ten, ten, ten poziom był zdecydowanie dłuższy od pierwszego, więc to było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, mam nadzieję, że się nie rozchoruję, że będę mógł dalej wam to wszystko nagrać, że wszystkie tutaj poprawy wprowadzone wam się podobają i to, że będę czytał dialogi, też wam nie będzie przeszkadzać. Mam nadzieję, że będziecie się trzymać ze mną przy tej serii, że wam się spodoba. Już widziałem, że wam się podobała w większości. Tyle mam do powiedzenia. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.